Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Państwa też ponownie, ponieważ jakieś 10 minut temu skończyłem gameplay i granie w grę Call of Duty Modern Warfare. Mam nadzieję, że już ta gra się wkleiła na YouTube i już jest dostępna na moim kanale. Szanowni Państwo, tym razem chciałbym Państwa zaprosić, żebyście razem ze mną zagrali w grę WarThunder. Gra WarThunder działa, jeszcze tylko mikrofon zobaczmy. Jest grą. Jest grą, w którą kiedyś grałem. Jest grą, w którą grałem kiedyś nawet na jakimś streamie z szanownym państwem. Z szanownymi państwem. Kurde, jak to się odmienia. Z wami. <laughs> Grałem z wami na streamie. Muszę Państwu powiedzieć, że gra ta... Nie, błagam tylko, żeby nie kazali mi się gdzieś znowu zalogować. Gra ta mi się podobała dużo bardziej od World of Tanks. Nie wiem, to są jakieś jaja. No specjalnie otworzyłem, żeby się wszystko ściągnęło, aktualizacja. Tu widać, że jak odpalasz. Myślałem, że jak kliknę graj, to od razu odpali gra. Właśnie się zastanawiam, ile to minut trwa nagranie. Nie piszę tu nigdzie. Powinno gdzieś pisać, to bym sobie może przerwać to. Chociaż nie, no to teraz szybciutko poleci. Szanowni Państwo, grałem kiedyś w tę grę. Byłem z niej bardzo zadowolony i z jakichś dziwnych, nieznanych mi względów gra ta dużo bardziej mi się podobała niż World of Tanks. Mało tego, nie tylko bardziej mi się podobała, ale ja w tę grę od samego początku grając wygrywałem. I to było bardzo dziwne, bo jest to gra sieciowa i wiadomo, że jeśli ktoś wygrywa, to przegrać musi ktoś. Żebym ja mógł wygrać, to swoje zwycięstwa, swoje triumfy musiałem zbudować na poległych innych graczach. Na tym te gry polegają. Dlatego, szanowni Państwo, byłem bardzo zdziwiony i zapraszam Państwa do gry, w której wygrywałem. Boże mój, Boże mój. Wygrywałem w grę. To coś niesamowitego.
Było też tak, że jak się jechało na przykład czołgiem, no to można było też strzelać z karabinu maszynowego. If you already have a gay. O nie, nie, błagam, nie. Logowanie przez Steam, błagam. Nie, nie kolejne konto, co gra to konto po prostu. Ja już nie pamiętam tych wszystkich haseł. Myśliwiec Zero, bo tak dobre były te Mitsubishi Zero, natomiast praktycznie nie miały osłony żadnej i no były, sprytne były, tak? Zgadzam się. Armia. W co gramy, szanowni państwo? USA sprzedali nas, Niemcy nas napadli, ZSRR też nas napadł i Wielka Brytania sprzedali nas, Japonia niedostępne, Włochy razem w państwach osi były. Albo Niemcy, albo ZSRR. Zagrajmy ruskimi. Odbierz nagrodę. Dobra. Aha. Nie, grałem w to kiedyś. Do boju, rybiaty, a хорошо, T26. Jakiś lekki czołg. To jest tak jak z tą grą Call of Duty Modern Warfare, w którą grałem przed chwilą. Powiem Państwu, że w ogóle dźwięk, ta oprawa, głosy, to mi się podobało. I na przykład moim zdaniem jest to lepsze od Ghost Recon Breakpoint, w którą też grałem na kanale. I nie wiem, dlaczego jest dobra, mimo że było ciemno, mimo że było jakoś kiepsko, bardziej mi się to podobało. Tu się chyba zaznacza, tak? Czy gdzie się zaznacza? Do boju.
Zajmij punkty A, B, C, tak? No i na przykład o ile Ghost Recon jakoś mnie nie przekonał, byłem zażenowany tym wszystkim, naprawdę, to powiem Państwu, że ta gra Call of Duty w dziwny sposób, nie wiem, czy to dźwięk, czy to jakieś triki działające na podświadomość, naprawdę nie wiem dlaczego, ale gra mi się nawet troszeczkę spodobała. Pójdzie drzewo? Nie. Dlaczego nie poszło? No to atakujemy punkt B. Nie trafiłem, cholera. Kurwa, spierdalaj ode mnie, chłopie, przecież widzisz, że strzelam. Przepraszam, że tak przekląłem. Wszystko przez te emocje. Kurwa, nie! Czerwone korale. Czerwone niczym wino. No nie wiem, dlaczego się lepiej gra w tę grę.
Tak naprawdę radzieckie czołgi były lepsze od niemieckich. Znaczy wiadomo, że nie wszystko było lepsze. Natomiast te radiostacje, kurde, dla mnie to jest po prostu kosmos, tak, że nie wszystkie czołgi radzieckie miały radiostacje. No to jest ta słynna rzecz, że musiał dowódca czołgu wyjść i machać chorągiewkami, tak? I wtedy był zdejmowany. Dobra, ale gdzie my jedziemy właściwie? Czerwone korale. Czerwone niczym wino. Panzerwagen 2. Dziękuję, kolego. Dawaj, towarzysz! Uciekamy. Ustaw przodem. Wal! Wal! Dobra. Czerwone korale, czerwone niczym wino. Jedziemy do punktu... O, jedziemy zająć im... Kurwa, takie duże coś. No jedź, jedź, kolego. Ty mi ustąpiłeś, ja tobie też ustąpię. Trzeba sobie wzajemnie pomagać. Ale mógłbyś, kolego, ubezpieczyć trochę tyły. A, opuść obszar. Aha, dobra. Kurwa mać, no co mam zrobić, jak on nie jedzie w ogóle? Ja pierdolę, no co jest grane? No jak mam stąd wyjechać? Uciekamy. Myślałem, że tam jest do zdobycia ich baza, tak? Nie, to nasza baza, kurde. Dobra, to jedziemy do punktu C. Czerwone korale. Kolega mi wczoraj opowiadał, że jeszcze tam są jakieś mody do ściągnięcia fajne, żeby ta walka była taka bardziej realistyczna. O, domy z Bali skandynawskie. Chyba, nie. Nie wiem.
No nie wiem, World of Tanks też ma swoje atuty. Kurde! Widzicie Państwo, szanowni? Przecież ja w tę grę, nie wiem, z półtora roku nie grałem. Ile już mam trafień? 3 chyba, tak? Nie. Nie wiem, gdzie to pisze. 2 chyba. 2 na pewno. A przecież tam też są chłopaki, które non-stop w to grają. Da się słup obalić? Da. Kurde, ja nie wiem, niebieskie flagi, no to są nasze przecież, tak? W czerwone nie mogę, bo kazali mi się usunąć stamtąd. No, Puszek już czeka na dworze, jest podjarany cały spacerem. Lubię sobie z nim pochodzić. Lubię, jak się cieszy, lubię, jak poznaje świat. O! 2 asysty, 3 zniszczone cele naziemne. A se jeszcze. Zobaczcie, to jest pierwsza gra od półtora roku. To co, jeszcze jeden? Dobra, jeden możemy jeszcze zrobić. Powiem Państwu, że mnie po prostu rajcuje, że to jest nowy umysł, tak? Pojawił się na tym świecie, on poznaje nowe zapachy, nowe pieski, on jest bardzo spokojny. Naprawdę jest łagodny pies jak baranek.
To nie wiem, a gdzie są inne czołgi? Śmierć w czołgu, szanowni państwo, była straszna, bo to głównie było palenie się w czołgu żywcem, więc oni mieli tam właz pod podwoziem. Byli uczeni, jak się stamtąd wydostać, ale to mimo wszystko straszne było. Ogólnie wojna jest straszna, tak? Na przykład okręty podwodne, tak? Topisz się, miga światło, dusisz się powoli, ale jeszcze masz czymś oddychać, bo to błogosławieństwo jest. Czasami to jest wielkie błogosławieństwo się udusić, zanim człowiek umrze. M2. No to dobra, wychodzimy. Czerwone korale. No to kupmy. No nie wiem, a jak Państwu? Podoba się Państwu bardziej World of Tanks, czy... No jakoś tak myślałem, że będzie mi się bardziej podobało, ale tak szczerze mówiąc średnio. Czekajcie, Panzerwagen 3, no to już konkretny czołg był, bo dwójka, jedynka to takie były w sumie tankietki, 300 koni, 16 ton. Na początku kiepskie działa miały. 10,5 tony, 206 kucy, 37 na godzinę, 39, 14, 16. O kurczę, to ten Panzerwagen 35 był lepiej uzbrojony dużo. Znaczy uzbrojony, pancerz ma lepszy. O kurczę, penetracja 49, 46, 35. No, lepszy jest. Załoga 5 osób. Kurde, jak to się 5 osób tłoczyło w takim małym czołgu? Niesamowite.
Dobra, wychodzimy. Mhm. Nie wiem jak Państwu, czy Państwu się podoba bardziej, czy Państwu się bardziej podoba World of Tanks, czy WarThunder. Decyzję tę zostawiam Państwu. Ja powiem Państwu, byłem napalony na tego War Thundera. Naprawdę byłem napalony jak rolnik na dopłaty unijne, z całym szacunkiem <laughs> dla dopłat unijnych i dla rolników. Ale jakoś teraz tak, nie wiem, no straciłem. No, to jest tak, jak człowiek marzy czasami, żeby gdzieś pojechać, bo ma jakieś wspomnienia z młodości, było fajnie czy coś. A potem tam jedziesz i się okazuje, że jest nudno i w sumie te oczekiwałeś Bóg wie czego, a tam nic nie było takiego fajnego. I to chyba wystąpiło w tym przypadku. Musiałbym jeszcze zagrać w World of Tanks, żeby sobie porównać doświadczenie, własne odczucia. A czy Państwu podoba się ta gra, czy World of Tanks? Zapytam kolejny raz. I Państwa odpowiedź zadecyduje o tym, w co będę częściej grał. Dziękuję Państwu, że byliście ze mną. Przypominam, że na kanale MarekKotoński Live o godzinie 21 odbędzie się stream dzisiaj ze mną. I dzisiaj prawdopodobnie, bo nie wiem, czy to się uda jeszcze, za kilka godzin będzie materiał, gdzie będę na Państwa pytania, które zadawaliście jakieś pół roku temu, odpowiadał z moją przyjaciółką, panią doktor stomatologii i chirurgii. Dlatego, że moja przyjaciółka po prostu jest życzliwą bardzo osobą i tak jak lubi pomagać ludziom często też za darmo, no to jeśli Państwo mają jakieś problemy medyczne, czy boicie się, że jakiś lekarz, przepraszam, was oszukuje, czy coś, no to zadajcie te pytania, jeśli moja przyjaciółka, która już jest na emeryturze od kilku lat, jeśli będzie wiedziała, a jeśli nie będzie wiedziała, to po prostu doczytać gdzieś w książkach, bo to po prostu no już człowiek nie pamięta. Moja przyjaciółka jest zabiegowcem, to jest typowo lekarz, który łata, rozpruwa szyję i tak dalej, obcina też nogi, robi trepanację, robiła moja przyjaciółka trepanację czaszek. Ofiarą wypadków, to po prostu no, teoretycznie ona może dużo rzeczy nie wiedzieć, no bo to po prostu no, to jest zabiegowiec, tak? To jest człowiek czynu, a też są potrzebni teoretycy, ona jest bardziej praktykiem. Także szanowni Państwo, dzisiaj ten materiał będzie najprawdopodobniej. Uznałem, że chroniłem moją przyjaciółkę, bo taki wywiad sprawia, że jest osobą publiczną, ale hejterzy, zwłaszcza taki pan z kanału Karol Bombowiec-Krawczyk i ten pan, który groził gwałtem mojej matce i tam pobiciem i szkodzi no od półtora roku strasznie ten człowiek moim bliskim, mojej rodzinie.
I tak lżą tę cudowną kobietę, więc uznałem, że trzymanie już jakby tego, a Państwu należy się pomoc. Ja pomagam, ile mogę, ale Państwo też mają problemy i z zębami, i zdrowotne. Jest to uczciwy lekarz starej daty i wielu z Państwa może pomóc, a także ci z Państwa, którzy nie wiedzą, po prostu nie mają pytań, słuchając tych wypowiedzi, gdy będziecie mieli pytania albo ktoś z Państwa rodziny będzie miał problem, sobie przypomnijcie i warto tę wiedzę mieć w głowie, tak? Warto mieć dodatkową wiedzę zawsze w głowie. Także dziękuję, że Państwo ze mną byli. Za kilka godzin oczekujcie materiału, chyba że coś wypadnie, że go nie będzie. Ale się szykujemy, tak, ja jestem trochę z tym zestresowany, moja przyjaciółka też jest zestresowana, ale jak jej powiedziałem, że można pomóc ludziom, którzy no i po prostu i kasy trochę nie mają, i do lekarzy się czasami wstydzą się zapytać czasami lekarza, to ja uznałem, że ona lubi pomagać, ja lubię pomagać, pomożemy po prostu Państwu i tyle, z wielką przyjemnością. Nie tam, że jakiś dobro robi, to jest dla mojej przyjaciółki jest to przyjemność komuś pomóc, dla mnie też bardzo duża, więc chętnie się do tego dołączę. Dziękuję Państwu, że byliście ze mną. Życzę miłej niedzieli, a ja idę na spacer z puszkiem. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Cześć.